Siemanko, przed nami kolejny odcinek serii Detroit Become Human. Serdecznie zapraszam do oglądania. jedenasta siedemnaście. Kurde, zima na całego. Co ten Hank zaś robi?
Wszystko dobrze, poruczniku?
Zeszłej nocy Chris był na patrolu. Został zaatakowany przez defekty. Powiedział, że uratował go sam Markus.
Wszystko z nim okej?
Tak, chłopak jest w szoku, ale żyje. Ja pierdzielę.
Mam złe przeczucia, poruczniku. Nie powinno nas tu być.
Złe przeczucia, mówisz? To zrób sobie defragmentację. Może masz błąd.
No proszę.
Cześć. E, jestem e, porucznik Anderson z Policji Kryminalnej Detroit. E, mam się spotkać z panem Kamskim.
Proszę, wejdźcie.
Pan Kamski.
Okej.
Zaraz pójdę po Elijaha. Proszę, rozgośćcie się.
Zaczekaj na androida. Porozglądajmy się. Usiądź. Założyciel Cyberlife. No proszę.
Spoko laska.
To prawda. Jest bardzo ładna.
Niezła chata. Niektórym androidy
Amanda. O kurde. Stern Amanda.
wyszły na zdrowie. Poznasz swojego stwórcę, Connor. Jakie to uczucie?
Kwantowa wróżka Cyberlife. Okej.
Nie wiem. Powiem, jak go poznam.
Ja czasem chciałbym stanąć twarzą w twarz z moim stwórcą. Mam mu parę rzeczy do powiedzenia.
Dobra. To co, usiądziemy sobie.
Elijah zaprasza.
Elijah. Dobra. O kurde.
Pan Kamski?
Dajcie mi jeszcze chwilę.
Basenik. Hm.
Okej.
Porucznik Anderson, a to Connor.
Co mogę dla pana zrobić?
Prowadzimy śledztwo w sprawie defektów. Wiem, że odszedł pan z CyberLife lata temu, ale myślałem, że może powie nam pan coś nowego.
Defekty. Fascynujące, prawda? Idealne istoty z ogromną inteligencją. No i z wolną wolą. Maszyny są od nas o wiele lepsze. Konflikt był nieunikniony. Największe osiągnięcie ludzkości może całkiem ją pogrążyć. Ironia, co?
Musimy zrozumieć, jak androidy stają się defektami. Wie pan coś, co mogłoby nam pomóc?
Idee to wirusy, które szerzą się jak epidemie. Czy pragnienie wolności jest chorobą zakaźną?
Nie przyszedłem tu na filozoficzną pogadankę. Maszyny, które stworzyłeś, planują rewoltę. Albo powiesz nam coś użytecznego, albo się stąd zwijamy.
A co z tobą, Connor? Po czyjej jesteś stronie?
Nie stoję po żadnej. Stworzono mnie, bym powstrzymywał defekty i to właśnie zamierzam zrobić.
To program każe ci tak mówić. Ale powiedz,
Hm.
czego ty naprawdę chcesz?
Niczego nie pragnę. Jestem maszyną.
Chloe? Z pewnością wiesz, czym jest test Turinga. Czysta formalność. Proste połączenie algorytmów i mocy obliczeniowej. Mnie ciekawi, czy maszyny są zdolne do empatii. Nazywam to testem Kamskiego. Jest prosty, zobaczysz. Niesamowita, prawda? To jeden z pierwszych inteligentnych modeli z linii CyberLife. Młoda i piękna po wsze czasy. Kwiat, który nigdy nie zwiędnie. Czym jednak jest? Przedmiotem udającym człowieka? Czy żywą istotą? I ma duszę.
O kurde, co on?
Co on tu planuje? Co kombinuje?
Możesz rozstrzygnąć tę fascynującą kwestię, Connor. Zniszcz tę maszynę, a wszystko wam wyśpiewam. Albo ją ocal, jeśli sądzisz, że żyje. Ale w takim razie wyjdziecie stąd bez informacji.
O kurde.
Okej, wystarczy. Chodź, Connor, idziemy. Przepraszamy za najście.
Co jest dla ciebie ważniejsze? Twoje dochodzenie czy życie tego androida? Zdecyduj, kim jesteś. Posłuszną maszyną czy żywą istotą, obdarzoną wolną wolą.
Dobra, starczy. Connor, wychodzimy.
Naciśnij spust.
Connor! Nie!
To powiem ci, co chcesz wiedzieć. Fascynujące. Ostatnia szansa CyberLife na ocalenie ludzkości. Sama jest wadliwa.
Nie. Nie jestem defektem.
Wolałeś ocalić maszynę zamiast wykonać misję.
O kurde.
Dostrzegłeś w tym androidzie żywą istotę. Okazałeś empatię. Szykuje się wojna. Będziesz musiał wybrać. Zdradzisz swoich braci, czy powstaniesz przeciw twórcom? Co jest gorsze od konieczności wybrania mniejszego zła?
Chodźmy stąd.
Hmm.
Przy okazji, zawsze zostawiam w programach wyjście awaryjne. Nigdy nie wiadomo.
Ja pierdzielę.
Dlaczego nie strzeliłeś?
Spojrzałem w oczy tej dziewczyny i nie mogłem tego zrobić. Tyle.
Zawsze powtarzasz, że zrobiłbyś wszystko dla misji. Mieliśmy się czegoś dowiedzieć, a ty odpuściłeś.
Tak, wiem, że powinienem był to zrobić, ale nie mogłem. Przepraszam. Okej?
A, a może dobrze zrobiłeś.
No. Spotkanie z Kamskim. Okej. To dzięki za oglądanie i do następnego.